Witajcie telewidzowie kolejnego dnia w Kolumbii. Dzisiaj taki luźniejszy dzień, niedziela. Ja idę zobaczyć tutaj na taki lokalny market. Słyszałem, że jest w niedzielę. Taki jakiś tutaj niewielki, bo to ta miejscowość też jest niewielka. Więc idę zobaczyć, jak to wygląda, ale od razu tutaj przed sobą widzę, że też jest jakiś kościół, którego jeszcze nie widziałem i zaraz wam go pokażę. Niewielki, taki lokalny na dzielnicy kościół. Widać też, że stary. Jestem już na tej ulicy, albo na kilku ulicach, gdzie coś tutaj się odbywa. Widzę, że tutaj pani już sprzedaje coś po drugiej stronie ulicy. Kukurydza, no tak, kukurydza, banany i mangosy małe. I to mi się podoba w Kolumbii, że jest jakiś sklep, sprzedają jakieś różne rzeczy, miotły widzę nawet tam i są stoliki, gdzie można posiedzieć i napić się piwa. Po tej jednej stronie, no to tutaj gdzie się tylko da, pomiędzy wejściami do sklepów, to tu jest nawet jakiś market, o, zaraz tam wejdę do środka. No widzicie, no to tutaj są ludzie porozstawiani. Dobra, ja wchodzę, zobaczę, co jest w środku. Na razie same owoce i warzywa. Nie jest to jakiś wielki market, bo po jednej i po drugiej stronie tylko jest uliczka i stragany w sumie po jednej, po lewej, po prawej i po środku. Ale sporo tych owoców. Widzę też owoce i warzywa takich, których wcześniej nie widziałem. Jest też stoisko z samymi ziemniakami. Te widać świeżo kopane, ale ta też ziemia. Zobaczcie, jaka czarna ziemia tutaj musi być, skoro one są takie czarne. Bo pod spodem nie są czarne, ale widać, że to są młode ziemniaki. Przeszedłem cały ten market i widzę, że kolejna ulica też jest jakaś ruchliwa. Co tu się dzieje? A, to ja byłem z tej strony. A, jak to się stało? No to ładnie się zakręciłem. Dobra, ja tutaj przyszedłem. Zobaczcie, jakie wózki tutaj jeszcze mają. Pani na takim drewnianym wózku jeździ i sprzedaje awokado. Dzisiaj niedziela, więc dzień relaksu. Wchodzę do kolejnego budynku i już wam mówię, o co chodzi. To mi się też bardzo podoba. Tutaj są sklepy, widzę mięsne. Zaraz tam się przejdę, zobaczę, co sprzedają. Ale tutaj u góry od razu widzicie, rozpoznajecie. Można sobie usiąść i napić się zimnego piwa. Już widzę, że będzie ciekawie po jednej, po drugiej stronie. Mięso też wisi, tu jest dość ciepło, bez lodówek. No piękna sprawa, ładnie to wygląda. Tutaj widzę jakieś chorizo, też bardzo ładnie wygląda. Jak na razie to po tej stronie sama wołowina. Tutaj widzę, że jest dział z kurczakami. O, tam jeszcze jest jakieś przejście, jakiś warzywniak. Z tej strony też kurczaki. Zaraz zobaczę, co jest tam. A tutaj taki warzywniak nieduży, sporo miejsc nie ma. No i pan tu sprzedaje jeszcze jajka. O tym wam mówiłem, że to jest jakiś owoc, który wygląda jak pomidor. W sumie pierwszy raz go widzę i nawet nie wiem, co to jest. Są i ryby, to mi wygląda na doradę chyba. Jest tylko mały dział wieprzowiny, ale co najlepsze, patrzcie. Ktoś tu ma urodziny. Pan obchodzi dzisiaj 63 lata. Zaraz będzie dmuchał pewnie świeć. Dostał świeczkę w rękę.
<laughs> Obskoczyłem działy mięsne, idę teraz na górę. No bo przecież góra też duża, niemożliwe, że tu tylko bar będzie. A, tu jest bar, a jeszcze można coś zjeść, widzę. Ludzie się zajadają. O, ja też tutaj zaraz siadam, bo jeszcze śniadania nie jadłem. Nie ma na co czekać, przyszedłem na koniec. Tutaj zresztą siedzi najwięcej osób, więc jak siedzi najwięcej lokalnych osób, więc ja sobie tutaj zamawiam coś do jedzenia. Kolega mi podpowiedział jeden, co mam zamówić, więc mam nadzieję, że to będzie dobre mięcho. Tutaj jest grill, a patrzcie, tutaj takie łaty mięsa się wędzą. Jest już moja zupa, biorę się za próbowanie. Konsystencja wygląda dobrze. Widziałem też tutaj podroby, więc podroby pominę. No nie jest moja ulubiona zupa. Czuć ją trochę, jakby była zasmażana, taka trochę zaciągana mąką. Ale już miałem z taką zupą, że pierwszy smak mi nie smakował, a później się wkręcała, więc pewnie zjem ją do końca. Jeszcze zupy nie zjadłem, a pani już przyniosła mi drugie danie, ale najpierw spokojnie dokończę zupę. I w tym przypadku było nie inaczej, zostawiłem tylko trochę flaków i zjadłem całą, wkręciła się, biorę się za drugie danie. I to, co lubię najbardziej, czyli wołowina. Jakaś specjalna wołowina, ale świeższa pewnie być nie może, bo skoro na dole jest wołowina, to podejrzewam, że biorą ją z dołu. Dobrze wysmażona. W sensie to nie jest stek, to jest taka łata. Więc jak jecie, on się trochę rozchodzi. Inna konsystencja niż stek. I lubię właśnie trochę lekko takie przypalone mięso, jakbyście z grilla to dopiero ściągnęli, zresztą oni to grillowali. Kucharz będzie zadowolony z mojej postawy. Zjadłem zupę, zjadłem drugie danie. Piękna sprawa ta stołówka na markecie. Podobnie też było w Peru, że był jakiś market, a u góry była stołówka i zapłaciłem 13 tysięcy, to jest niecałe 12 zł za zupę, za drugie danie i do tego lemoniada. Podoba mi się ten luz tutaj Kolumbijczyków. Pan, który grillował mi mięso, no to sobie stał, popijał sobie piwko. Pani tutaj w warzywniaku też, patrzcie, pani też popija sobie piwko, sprzedaje warzywa, także tutaj jest niezły luz, oni są wyluzowani. Zresztą weekend jest, sobota była, niedziela jest dzisiaj, no to myślę, że to też ma jakiś wpływ na nich. Wróciłem już do centrum. Tu jest ta piękna katedra, idę na szybkie espresso. Jestem już w kawiarni z takimi balkonami niedużymi, patrzcie, wystającymi nad ulicę. I ta kawa macchiato kosztuje tutaj 3,60, 4000 peso. Wyszedłem już z kawiarni, idę jeszcze pod górę, zobaczcie tutaj też piękny mural. Wygląda mi to na Jezusa. Stąd jest piękny widok na miasto. Dzisiaj widzicie trochę pochmurnie, a ja idę takimi schodami do góry jeszcze. Tu widzę jakiś taki park jest zrobiony. Jakieś palmy. Wszedłem na górę i tu jest jakiś, wygląda mi to na pomnik, ale to wygląda jak komin jakiś. Zaraz zobaczę z boku, co to jest. Jakieś kwiatki wiszą. Może będzie coś tutaj. O! Aha, tu jest obraz Matki Boskiej. Ale w sumie nie wiadomo, co to za pomnik. I taki widok jest z samej góry. No, tak powiem wam tak, no jest ten pomnik, ale ten pomnik jakby trochę tutaj też zasłania, ale ta górka też jest tutaj na tyle wysoka, że nie widać tej ulicy w dół, no i też są te palmy. Ale ładny widok z przodu jest za to. Skończył mi się jeszcze internet w telefonie, więc doładowałem sobie tutaj u pani. Pani robi doładowania na ulicy, więc wziąłem sobie kolejne 30 giga za, no powiedzmy 30 zł, 33 tysiące, bo pani sobie wzięła 1000 za to, że mi tutaj doładowała. Dzisiaj jest niedziela, więc te wszystkie sklepy Claro zamknięte. Wróciłem z powrotem na marketową ulicę. Trochę się tutaj dzieje. Pani sprzedaje tutaj na samochodzie jukę. Ma taką wagę, patrzcie.
Dos de cinco tiene para que me haga el favor.
Bierze. A i co jeszcze tutaj? A i tu właśnie, tu jest ten bar. Taki fajny. Trochę tutaj się syf zrobił po tym markecie, bo ludzie powoli się zbierają. Pewnie tutaj jakoś jest godzinowo ustalone, że mogą handlować w niedzielę, ale za to nie wiem, co to za ptaki, ale te ptaki są dość wielkie i one tutaj teraz żerują na tych śmieciach. Ja posiedziałem chwilę w tym barze, a tu w końcu piękne słońce wyszło, bo tak to było pochmurnie. No i oby nie padało dzisiaj, bo tutaj, tak jak już wam wspomnieliśmy, że pada wieczorami to dość często. Od wczoraj był wyjątek, bo wczoraj nie padało. Dopiero zaczęło padać gdzieś tak koło 9, 10, więc też spoko, bo o tej godzinie to już jesteśmy zazwyczaj w pokoju. No a teraz póki mam słońce, to idę jeszcze na jeden punkt widokowy. No i z buta mam jakieś, muszę teraz przejść przez rzekę i tam pod górkę mam jakieś 20 minut. Tutaj płynie dość spora rzeka i zaraz wam coś powiem na temat tej rzeki. I na tej rzece, są tutaj dwie w okolicy ogólnie, ale na tej rzece, o właśnie widzę z drugiej strony mostu, no dość mocno spieniona. Przez to, że jest pora deszczowa i sporo tutaj deszczu pada, to nie wypływają codziennie na rafting, bo właśnie z tej miejscowości tutaj można płynąć na rafting, czyli ponton duży i na przykład kilka osób tam sobie wiosłuje po takich, wiecie, fajnie to wygląda, <laughs> nigdy na tym nie byłem, chcieliśmy to zrobić, ale no właśnie ostatnio powiedział wczoraj, że rzeka jest za wysoko teraz, żeby można było tak pływać, że trzeba poczekać kilka dni i zobaczymy, jak będą deszcze, więc jeżeli to się fajnie rozwinie, no to jeszcze będzie nam dane popływać właśnie na takim raftingu. A na punkt widokowy to czeka mnie wspinaczka na tą górkę. Wspinam się powoli pod górkę i widzę tutaj fajną furę. No nie po drodze, ale zaraz wam podejdę, pokażę. Tam ona tam żółto-zielona jest taka, zaraz podejdę wam bliżej. Widać, że stara. Tutaj kolejna ulica, już trochę inna panorama. O, tam jacyś młodzi ludzie pozdrawiają, piwo piją. Ola! Piękna sprawa. <laughs> Nie, chłopaki, ja nie palę, no. Widać, że tam się relaksują, muza gra. Pokazywał, że jaranko. O, właśnie o to mi chodziło. Właśnie to jest ten stary szawlore. Kurczę, dobra. Innym razem. Właśnie, ze starych filmów ze Stanów Zjednoczonych mi się przypomina. Patrzcie, jaka fura.
Kurczę, to wygląda na, jakby on był tu już malowany kilka razy. Ale stara, piękna fura. Tutaj ktoś piwa nie dokończył. Nie, no świetnie wygląda. Chevrolet. O, udało się. <laughs> Zaraz zobaczymy w środku. Patrzcie, jaki klasyk, normalnie, patrzcie. 160 nawet na liczniku ma. To się musiało tak skończyć. Tego...
Dígale que la Sagrada Familia se está echando unos tragos aquí con unos amigos.
Nie rozumiem. Właśnie kolega był w tym barze, co ja byłem. Tam zamknęli i zobaczcie, pół kilometra dalej ja trafiłem w to miejsce, on znał to miejsce, więc no jednak gdzieś to przyciąga, przyciąga. Tam byliśmy, ja przypadkowo, on tutaj przyszedł, bo wiedział. No coś do mnie gadają, ja tam kumam trochę, ale wiecie, tam próbuję swoim łamanym hiszpańskim, trochę się dogaduję.
Dígale que los colombianos somos buena gente todos.
Ja mówię, że idę na ten punkt widokowy, kolega mi teraz pokazuje, ja wiem, no on jest gdzieś tam, no.
Mire, allá donde está el carro, el camión ese amarillo, ahí vivo.
Tam, tak.
Y estas son vecinas mías de toda la vida.
Dokładnie. O, jeszcze chwilę tu posiedzę, słońce wyszło. O, kolega tutaj zasnął. Podpytałem mojego kolegę, który ze mną tutaj siedzi, ile zarabia. Trochę się pomylił, bo jakby źle napisał, bo tutaj napisał, że zarabia 90 tysięcy peso dziennie, czyli to jest 80 zł. Tu napisał 250 tysięcy, co jest błędem, bo jedno zero mu tutaj zabrakło. No i on zarabia około 2400 zł na miesiąc, a pracuje 28, mówi do 30 dni. Dwa szybkie małe piwa tutaj ze nowym kolegą i tam jeszcze tam z boku też siedzieli inni ludzie i powiem wam, ten jeden mi powiedział, że tutaj jest, w tym miejscu jest bezpiecznie, ale tam dalej jak pójdziesz, to mówi lepiej nie chodź. No i też widziałem tutaj, no ile tam siedziałem, 20 minut, dwie osoby przyszły, jedna osoba przyszła z kubkiem, wyobraźcie sobie tu światło, z kubkiem przyszła i chodziła przy stolikach, żeby mu nalać piwa, bo ludzie kupują sobie duże piwo i rozlewają na kubki. Taka tutaj kultura, trochę jak w Azji też podobnie, tylko w Azji pili z lodem, tutaj bez lodu. I gościu chodził po stolikach i że ludzie mu tam to mu naleje tego piwa, nalali mu tego piwa przy tamtym stoliku cały kubek, wypił, podziękował i poszedł. Drugi przyszedł i pieniądze zaczął żebrać, ale widać, że to są ludzie nie tacy biedni, tylko ludzie z problemami, bo widać, że byli albo zgrzani, albo wiecie, walą w nocha. I tutaj tego jest dużo. Wczoraj tego widzieliśmy, dzisiaj ja to widziałem, także ich tutaj na co dzień nie widać, ale są dzielnice i takie miejsca, gdzie oni wychodzą i później widać to, jak oni tutaj wyglądają. Jakby dla mnie to nie jest nie niebezpieczne, bo jak tam siedzę, to mi się tam nic nie dzieje, ale jak trafiłbym takiego, tak jak wczoraj trafiliśmy takiego gościa gdzieś tam właśnie w lesie, w tym parku, no to już tam nogi się trochę trzęsą, więc trzeba uważać. Lepiej chodzić gdzieś tam po takich miejscach, gdzie takie rzeczy nie występują. Dobra, teraz czas na ten punkt widokowy, no chyba że znowu spotkam po drodze jakiś otwarty sklep, bar. Zobaczymy, patrzcie, jaki ładny widok za mną już. Wspinam się pod tą górę i następny blok w lewo. Po drodze połowa drogi zamknięta, trochę się osunęło tutaj. O, no nie dziwię się, jak tyle pada. Coś tam musiało się stać. Uff, pięknie, pięknie. Uff, przecież to jest bardziej strome niż strome. A jakbym miał powiedzieć, że jest strome, to weźcie sobie to razy dwa, że to jest strome. Tak wam mogę to wytłumaczyć, tylko na filmie tego nie widać. Jestem.
Teraz płasko. Jeszcze jeden blok. Myślałem, że to tutaj, ale to jeszcze nie tutaj. Patrzcie. Piękny widok na całe miasto. Chociaż nie na całe. Wymyśliłem. Tutaj nie widać po lewej stronie. Jeszcze kawałek, ale muszę przejść jeszcze jeden blok. Blok, oni tutaj mówią ulicę, czyli następna ulica, muszę iść w lewo. O, i tam już później kawałek. Słyszycie? Muzyka. Przychodzicie sobie koło domu, a tutaj muzyka. Często słychać muzykę z domu. Mam jeszcze 5 minut w tą stronę, ale widzę, że dzisiaj będzie powtórka właśnie z takiego dnia, że przyjdzie za jakąś godzinę, dwie konkretny deszcz, bo już widzę, chmury nadciągają. Ale da się zauważyć na pierwszy rzut oka, że czym wyżej, czym dalej od tego starego miasta, tych starych domów, tutaj te osiedla, powiedzmy, nazwijmy to osiedla, te ulice wyglądają lepiej, te domy wyglądają bardziej zadbane. Widać, że ludzie tutaj mają więcej pieniędzy. Od razu to się rzuca na pierwszy rzut oka. Zobaczcie, tutaj też ładny dom, czerwona cegła, nie jakaś taka cegła, jak wam pokazywałem wcześniej. No dużo lepiej to wygląda, więc, ale też mi się wydaje, że już wam wytłumaczę, o co chodzi, że dobra, pokażę siebie. Będę szedł tyłem, bo w tamtą stronę jest słońce, raczej w tą stronę jest słońce i będzie odbijało, jak będę nagrywał w drugą stronę. I też mi się wydaje właśnie, że tam jest stare miasto, a ludzie, którzy mają pieniądze i te dzielnice zaczęły się budować coraz wyżej i też widzę tutaj na wzgórzach są domy, ale te domy wyglądają, no już takie piękne wille, więc czym wyżej, tym mi się wydaje, ci ludzie po prostu uciekają trochę od tego centrum, trochę od tej starości. Ludzie, którzy mają pieniądze, chcą trochę żyć bardziej bezpiecznie, w większym spokoju, także myślę, wydaje, że właśnie tak to tutaj wygląda, budują sobie takie osiedla. Słyszę dzwony kościoła i powiem wam, że tutaj kościoła się nie spodziewałem. Choć no, mogłem się domyślić, no bo tam u góry jest jakby ten punkt widokowy, to jest związany z dużym krzyżem, ale że tutaj jest kościół, no fajnie, fajnie. O, tam wystaje kawałek krzyż u góry. Ja się przygotowałem, w plecaku mam coś, żeby nie wyschnąć w tą pogodę, a tutaj widzę, że coś się dzieje. To nie jest tylko kawałek tam jakiegoś punktu widokowego, gdzie się trzeba wdrzeć jak wczoraj, tylko są jakieś knajpy, restauracje nawet. I o tym wam mówiłem, to nie jest kolonialna zabudowa. Po prostu ci ludzie gdzieś tutaj sobie wybudowali kościół, ta cała społeczność tutaj wyżej. No bo wiadomo, że jak ktoś tutaj mieszka i też chce mieć wiarę jakąś, wierzyć w coś, no to budują sobie kościół, tym bardziej w tych krajach, w których my jesteśmy, bardzo ludzie wierzący. No i ten kościół już jest taki nowoczesny, bardzo nowoczesny ten kościół. Nie wiem, czy widziałem wcześniej tak zrobiony kościół. Zazwyczaj kościoły, nawet te stare czy nowe, są w takim innym stylu zrobione, a tutaj zobaczcie, wszystko takie nowe. Musiałem popytać o drogę, pani mówi tutaj za kościołem w górę. Tu jest mała górka, a mała, dobra, no znowu jakby, no nie jest taka mała. No dobra, jest mała, okej. Jest też droga krzyżowa, nie o górce tu chciałem mówić. Jest też droga krzyżowa. Często też jest spotykane właśnie, że jak jest jakaś górka, no to wtedy jest też droga krzyżowa właśnie w takich świętych miejscach u nich. No i zazwyczaj się kończy, tak jak tutaj jest 8. stacja, i zazwyczaj się kończy właśnie tym krzyżem, czyli już końcową stacją, gdzieś tam ukrzyżowanie i pewnie gdzieś tam z boku, a nie, myślałem, że będą za krzyżem kolejne stacje, a tutaj już jest 10. i tutaj będzie, tam już będzie końcowa u góry i dopiero jest krzyż. Jestem już na samej górze, tutaj też jest jakiś mural związany z tym miejscem, z tym miastem, że można tutaj na rafting płynąć. Tak wygląda ten krzyż.
Duży biały krzyż. Zaraz podejdę tutaj do krawędzi. Zobaczę, jaki jest widok. Nie ma dużo ludzi. Jak na to, że jest niedziela dzisiaj. Ludzie mają zazwyczaj wolne od pracy i relaksują się. A, chyba że dlatego, że jest msza, po mszy ludzie tutaj przyjdą się relaksować, ale widok stąd już mam na całe te miasteczko. Znaczy na tą część za tamtą stroną rzeki. Coś jak w Warszawie, prawobrzeże i lewobrzeże. To popatrzcie, no pięknie. Ładny widok, no pogoda mi dzisiaj dopisała. No i od razu to jest piękne miejsce, żeby wylecieć dronem, ale ostatnio dron przestał działać i jest taki problem z dronem, że odpalam drona, odpalają się silniki, wszystko, jeszcze nie startuje, wiruje tylko, na takim stand-by'u jest, kamera działa, wszystko działa, można nią ruszać, wszystko działa. Jak się odrywam od ziemi, kamera zostaje wyłączona, po prostu przestaje działać, nie reagują żadne przyciski, nie reaguje góra, dół, nie wiem, co się stało, nie wiem, dlaczego tak jest, że działa, a po podniesieniu przestaje działać. No dziwna sytuacja, dlatego ostatnio mam tutaj naprawdę fajne widoki, gdzie mógłbym ponagrywać dronem, ale tych filmów nie będzie, no bo mówię wam, ta kamera nie działa. Jak startuję i lecę, to ta kamera w ogóle nie, gimbal nie działa. Ona jest po prostu wyłączona, więc jak lecę, to ta kamera cały czas tak i obraz się robi tak, o, wiecie, trrr, więc nawet nie ma sensu latać. Powoli wracam i zobaczcie na te chmury, które tutaj nadciągają. Lokalni też mi teraz powiedzieli, że w nocy będzie padać. Zobaczcie jeszcze na te ciężarówki. U nas takich nie spotkacie, tak mi się przynajmniej wydaje. Zaraz zacznę, czy to są Dodge? Czy to są, co to jest? Chevrolety jakieś. Patrzcie, staruchy niezłe z nich. A ten? Ten też widzę z boku już jest napisane Chevrolet, diesel. No piękne fury. Wszedłem na taką, no można powiedzieć, trochę lepszą ulicę, w sensie nie lepszą, tylko taką większą, dwupasmówkę z jednej i drugiej strony i patrzcie, bardzo religijni ludzie. Krzyż, tutaj Matka Boska, tutaj znowu flaga powiewa, też Matka Boska. Tam dalej też u góry, widzicie? Nad tą dziewczyną. Słyszę jakąś muzykę, jak słyszę jakąś muzykę, to od razu mnie tam ciągnie i taka głośniejsza muzyka, więc może coś tu się dzieje w niedzielę, zaraz zobaczymy. Tu widzę, że jest grubsza impreza jakaś, ludzie siedzą, walą. Ta muza na zewnątrz gra. To pewnie ktoś tańczy albo coś, zaraz zobaczę, co tu się dzieje. Jakiś koncert na żywo, nie wiem, czy mnie teraz słychać, bo tu dość głośno jest. A, no widzicie, kolega śpiewa na żywo. Pięknie. Ale znalazłem, oni mówią twój tata, twój tata, patrzcie.
Oh yeah, very good.
Bo ten pan nie wygląda jak oni, dlatego oni tak mówią.
Oh, very good.
Jeszcze browara od nich dostałem. Wszyscy.
Oh yeah, in the stadium, in the stadium. Wait, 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 wait.
Hola, cuñado.
Teraz będą robione zdjęcia.
Eso, hijueputa. Eso, vale. Hijueputa, hijueputa.
¡Diga hueputa, diga hueputa!
Ale trafiłem, zobaczcie, jaka impreza! Spodobałem im się, jak powiedziałem, że jestem z Polski i moje białe włosy zobaczyli, to sobie zaczęli ze mną zdjęcia wszyscy robić. Mówicie, że Kolumbia niebezpieczna? Czasami tak, ale czasami też można spotkać takie imprezy. Przed chwilą miałem taniec z taką starszą panią, wzięła mnie w obroty, a oni patrzą na mnie, mówią: chłopie, co ty robisz? Ruszaj biodrami, a ja tam tylko nogami, wiecie, a tutaj trzeba trochę się poruszać.
Fui hincha de la selección Polonia en 1974 con Grzegorz Lato, Hans Tomaszewski, ídolo, tercer lugar del mundial. Donde, sí.
Tomasz Lato i Grzegorz Lato. Tak, Tomaszewski, widzicie, oni znają historię Polski w futbolu.
Ah, sí. En Colombia, yo cuando estuve niño era seguidor de ellos, del Calvo Lato y de Hans Tomaszewski.
Powiem wam, że tyle ziomków to w Kolumbii jeszcze nie miałem, ale żeby się odlać tutaj w Kolumbii, to trzeba stanąć w kolejce, bo tutaj jest kibel, więc trzeba poczekać. Impreza się rozkręca!
Esa no, entonces ¿cuál? Entonces...
Zobaczcie, co tutaj się dzieje! Lokomotywa jedzie! O, ale jaja, ej! <laughs> Dobre, dobre! Ale jajca! Powoli zaczyna nam zachodzić słońce i widać już takie kolory pomarańczowe, ale jeszcze na boisku ktoś tam widzę w gałę gra. Wszedłem na ten stadion, który tutaj... Oni tu jakieś mecze rozgrywali, bo mówią, że jest koniec i świętują. Tutaj patrzcie. Grają sobie, o, też w gałę. Tutaj można grać w gałę i w koszykówkę. O. Ej, no kolego, ty powinieneś na bramce stać, znacie zasadę, że gruby na bramce. Tutaj patrzcie, jest takie boisko trawiaste bardziej, też jest ogrodzone, ale no patrzcie, też jakieś takie mało zadbane. Zaraz podejdę bliżej, widać tutaj jakiś mały chłopak, bramkarz, szczęsny mały, ale tutaj wydeptane i to mega. Patrzcie, wydeptane, ale no patrzcie, no o to chodzi, no. Talenty się kreują właśnie na takich boiskach. Ukradkiem wkręciłem się do drużyny i teraz sobie trochę pykamy, pykamy, pykamy. Mam już tutaj swoją drużynę. Dobra, lecimy. Powiem wam, że gramy już gałę z pół godziny. Ja już jestem zajechany. A oni do mnie, o! Oni do mnie tutaj gringo, gringo. Ja ich tutaj uczę, że gringo to nie z Polski. Gringo jest ze Stanów Zjednoczonych. No, więc mam nadzieję, że ich trochę nauczę. Tak, ten jest dobry tutaj. Super, on jest z mojej drużyny. Skończyliśmy grać, graliśmy z jakąś godzinę, to jest taka ekipa, z chłopakami graliśmy. W tym byłem w zespole, w tym byłem w zespole, w tym i w tym, a ten był moim przeciwnikiem, także, ale gra była dobra, także pozdrawiamy z Kolumbii. Viva Colombia!
Tam za tą bramą byłem grać w piłę, wróciłem już tutaj w te same miejsce, a tutaj nadal impreza i widzę, że chłopaki tutaj kukurydzę gryzą. Pokaż, kolego, co ty tu masz? Corn, patrzcie, jaka przygrillowana, no pięknie. Zaraz wam pokażę tutaj grill. A kolega tutaj poszedł jeszcze dalej, on sobie polewa piwem. Piwem sobie polewa kukurydzę, żeby lepiej wchodziła, patrzcie. A, już polał, już nie będzie jeszcze raz lał. Ale patrzcie, ile tutaj jest tej kukurydzy. Cały worek tu jest oskubany i on cały czas grilluje. Jest taka impreza, że rozdają kukurydzę grillowaną za darmo. W sumie nawet nie pamiętam, czy jadłem kiedykolwiek grillowaną kukurydzę. Jest mega gorąca. Trochę inna niż gotowana, ale do zjedzenia. Wolę gotowaną, ale tutaj chociaż czuć takiego grilla. Widzicie te zęby z boku tutaj po lewej stronie? No właśnie jakiś Kolumbijczyk przyszedł, wgryzł mi się w kukurydzę i mówi: dawaj, dawaj, idziemy gdzieś tam. To jest ten mój nowy kolega, który obskubał mi tutaj połowę kukurydzy, ale z nim się podzieliłem. Ale tu jest super. Powiem wam, taka atmosfera, że się nie spodziewałem, że w Kolumbii tak będzie. Salut! Oj, powiem wam, że dawno nie było takiej imprezy. Powoli wracam do mojego hotelu. Fajnie, fajnie. Więc mam jakieś 25 minut z buta. Zszedłem jeden blok niżej, czyli jedną ulicę i tutaj są te ulice, które nie są po prostu takie normalne, tylko w dwie strony jadą i jest przydzielonym takim pasem. Chyba komuś przeszkadzam, ktoś tu skręca. Takim po prostu pasem zieleni, drzewa jakieś są. Też tutaj jeżdżą w cztery osoby, jak w Azji. Tak, a ja mam jeszcze, o, kawałek w dół. Miałem tutaj dwie ulice, no dosłownie prosto, lekko tylko było z górki. Tutaj też widać, są ludzie, nazwijmy to trochę bogatsi z tej strony. Tutaj są te osiedla, o których wam już wspominałem. No i nawet widać tych ludzi, że są bogaci. A ja teraz schodzę do rzeki, no jakieś 3-4 bloki i wtedy będę już na poziomie rzeki i znowu do góry. Widzicie zresztą tą ulicę. Czyli ja muszę wejść jeszcze kawałek i później tam do domu. Powiem wam, że górka konkretna, więc zmieniam strategię i będę szedł sobie tutaj po schodach. Te schody czasami są, czasami ich nie ma, ale wolę sobie tutaj po schodach niż z górki. Jestem jeszcze w lokalnej restauracji, gdzie zamówiłem sobie empanadę z kurczakiem, z serem i do tego mam taki ostry sos i jeszcze taki trochę guacamole majonezowe. Moim zdaniem do poprawki mają trochę. W drodze powrotnej jeszcze wpadłem na przekąskę, w sumie takie dość duże danie. Jeszcze nie jest gotowe, dopiero zaczną tutaj robić. Będą frytki, będzie kiełbasa, także mam nadzieję, że będzie pyszne i też jest jakiś tutaj ser, więc czekam na wszystko. Jest moja porcja za 13 zł, są frytki, jest chorizo spieczone bardzo, do tego jest ketchup i jakiś ser, taki serkowaty na górę. Jakoś najbardziej interesują mnie nie te frytki, tylko ten taki kremowy ser.
Ser z cebulą, troszeczkę na słodko, ale będzie pasował. Będzie pasował do frytek i do salchipapa, czyli do tego ich chorizo. To był świetny dzień, poznałem świetnych ludzi i jak widzicie, Kolumbia potrafi być niebezpieczna, ale też potrafi zaskakiwać w pozytywny sposób i właśnie ten dzień był takim pozytywnym. Poznałem mnóstwo fajnych ludzi, ci ludzie byli przyjaźni. Jak się dowiedzieli, że ja z Polski, a w Kolumbii zazwyczaj lubią Polaków, jak słyszą Polska, a Polak, no to im się kojarzy tylko dwa nazwiska, Lewandowski i nasz papież. Także przyjęli mnie bardzo dobrze, zjadłem, napiłem się, pograłem w piłę, trochę noga mnie boli od tego grania, ale to już jest jakby druga sprawa. Lekkie problemy też przez to miałem, ale no co się nie robi dla piłki. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Wielkie dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!